Hej, zapraszam Was dzisiaj na test nowych produktów, które ostatnio właśnie dostałam. Zrobimy sobie całą twarz pełną nowości i pogadamy o kilku całkiem ciekawych produktach, albo takich może mniej znanych produktach, które ostatnio weszły na rynek. Zaczynamy szybko, ponieważ mamy dużo do przetestowania. Pierwszy produkt, który Wam pokażę, pochodzi z Makeup Revolution. Jest to Glow Revolution Prime Set Glow Illuminating Face and Body Spray. No dobra, to akurat nie przyspiesza sprawy taka nazwa. No i kolor wydaje się strasznie karmelowy w opakowaniu. Ja sobie jeszcze dołożę troszkę tego produktu tutaj na drugie ramię i na obojczyki, żeby sobie to wszystko wyrównać. Wydaje mi się, że opalizacja jest całkiem spoko. Tylko ja w tym momencie jestem dosyć opalona po Maroko. Nie za bardzo, ale tak troszkę już opalona, a on i tak jest dla mnie lekko za ciemny. Więc jeśli jesteście bledsze, to warto byłoby wziąć inny kolor, jeśli jest. Ja sprawdzę w necie, czy są inne kolory i dam Wam tutaj gdzieś na ekranie znać. Teraz możemy przejść do pielęgnacji pod podkład. Będąc właśnie w Maroko, przetestowałam taki kremo-żel do twarzy z Lirene. On ma filtr 30. Nie wiem, czy są 50, ponieważ wiecie, jak mam w Rossmannie, tak to szybko łapałam i w sumie właśnie nie sprawdziłam, czy jest jeszcze większa moc z tego kremu, ale to jest najlepszy krem pod make-up z filtrem, jaki dotychczas miałam. Jestem w tym momencie jeszcze podczas właśnie testowania filtrów, bo chcę nagrać dla Was taki film z najlepszymi filtrami, ale w tym momencie, z tych, które przetestowałam, tego jestem najbardziej pewna. Moja sympatia do tego kremu wynika właśnie z tego, że wybitnie utrzymuje się na nim make-up, a wiadomo, w Maroku było dosyć ciepło, a mimo wszystko nosiłam tam makijaż cały dzień, bez ani jednej poprawki, wszystko wyglądało perfekcyjnie. Tak więc tutaj bardzo Wam polecam, zwłaszcza jeśli macie cerę mieszaną tłustą i nie chcecie czegoś zbyt ciężkiego i zbyt mocnego pod podkład. Jeśli chodzi o podkład, to Nabla ostatnio wysłała mi swoje podkłady, najnowsze. One się nazywają Close Up i Nabla obiecuje, że są to bardzo lekkie i pięknie wyrównujące skórę produkty, podkłady. Wiecie co? Ja już je nosiłam 3 razy. Raz nosiłam ten podkład bardzo krótko, a 2 razy przetestowałam go tak na maksa, 15 godzin, 12 godzin. Dzisiaj Wam pokażę ten podkład, trochę o nim pogadamy, ale już teraz Wam mówię, że mam go już dosyć dobrze przetestowanego. Dlatego też od razu wiem, że nie jestem jego fanką, ponieważ jest on straszliwie suchy i radzi sobie tak naprawdę tylko na ogromną warstwę kremu oraz na ładnych miejscach skóry. Kolor tego podkładu w ogóle do mnie nie pasuje. Nakładając ten podkład na twarz, trzeba się trochę napracować, ponieważ on się zbyt łatwo nie dokleja do skóry, nie jest bardzo kremowy, przez co też dosyć trudno się rozprowadza, a jak są jakieś takie trudniejsze miejsca, u mnie to jest głównie dookoła ust, to on się nawet w tych miejscach czasami nie chce dokleić. No więc ja na przykład w tym momencie mam tutaj taką plamę, widzę, że tutaj też na mojej bliźnie, gdzie skóra jest troszkę inna, się nie dokleił. No i ogólnie właśnie to jest taki, jakbym to powiedziała, podsumowując, leniwy podkład, który w idealnych warunkach ok, będzie pracował, ale jak tylko skóra ma jakieś problemy, jest trochę bardziej szorstka albo ma suche skórki, no to on od razu podnosi ręce i mówi, że sorry, on zasługuje na coś więcej w życiu, on nie będzie pracował w takich warunkach. Dlatego też właśnie nie lubię tego podkładu. Kolejny produkt, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to puder Wibo Mood. I na początku myślałam, że szminki z tej kolekcji są najfajniejsze, ale jednak po przetestowaniu tego pudru okazuje się, że on jest po prostu super. Co prawda, jest, w ogóle to jest mój ulubiony pędzel, ten puder przepięknie utrwala strefę pod oczami i obecnie jest to moim zdaniem najlepszy puder do tego celu w drogerii. Tylko że tutaj jest jedna sprawa, on zawsze wygląda lepiej nakładany pędzlem, bo testowałam już nakładanie go gąbką i gąbką jak dla mnie wygląda troszkę za ciężko, więc polecam nakładanie pędzlem. I druga sprawa jest taka, że on wybiela. Co przy naszym dzisiejszym paskudnie wyglądającym podkładzie o złym kolorze jest całkiem dobrą opcją. Pędzel, który użyjemy do nałożenia tego pudru, to jest również nowość z Nabli i on się nazywa Big Powder Brush. Będziemy go używać teraz pierwszy raz i zobaczymy, czy jest fajny do nakładania pudru, czy nie. Jeśli chodzi o pędzle z Nabli, to ja mam jednego ulubieńca i jest to pędzel do rozświetlacza. On jest serio wyróżniający się na rynku. Natomiast ten już po kilku ruchach widzę, że nie robi dla mnie nic. No nie, absolutnie przeprzeciętny pędzel. Teraz pokażę Wam przybliżenie mojej twarzy, żebyście mogli zobaczyć, jak pięknie, lekko wygląda ten puder pod oczami oraz żebyście też mogli się przyjrzeć temu, jak ten podkład sobie radzi. Jeśli chodzi o brwi, to mamy dzisiaj dwa produkty. Po pierwsze będzie to pomada z Eveline Cosmetics w odcieniu Dark Brown oraz Gimme Brow z Benefita, tylko w takiej wersji jakby podróżnej mini. Mam też całościową wersję, ale na początku przez właśnie to, że teraz mam parę wyjazdów, pomyślałam, że po prostu zużyję tę malutką wersję. Ja mam tutaj odcień 6. Tak więc na początku zaczynamy od pomady, a potem włoski wyczeszemy Gimme Brow. W tym momencie ta pomada jest nałożona w, można powiedzieć, takiej najlżejszej mocy, w najmniejszym stopniu intensywności. I chciałam właśnie Wam pokazać, jak delikatny, fajny efekt można nią uzyskać. Ja osobiście jestem zachwycona takim wykończeniem brwi, ponieważ ono jest takie bardziej naturalne. Oczywiście, jeśli chcecie mieć bardziej zdefiniowane brwi, to jak najbardziej w tym produkcie możecie dowalić pigmentacją, ale no nie wiem, czy wygląda to po prostu najładniej. Ja osobiście już od pewnego czasu odchodzę od takiej maksymalnej, pełnej, ciemnej, intensywnej pigmentacji. Właśnie, o kurczę, ale sobie wyjechałam. Gadanie i malowanie naraz. <laughs> Zawsze coś się zwali. W każdym razie ja już tutaj ostatnio właśnie rezygnuję z takich intensywnie wypełnionych, wyrysowanych brwi i właśnie przerzucam się na takie troszkę lżejsze wykończenie, a jednocześnie, jeżeli możemy taki efekt zrobić pomadą, to ciągle jakość będzie fajniejsza niż cieniem. No i teraz możemy przejść do Gimme Brow. Wytuszuję te brwi do góry, postaram się je mocno, mocno podnieść, a dopiero jak ten tusz sobie zaschnie, to wiecie, położymy same końcówki i dzięki temu też brwi będą się wydawały pełniejsze. Ogólnie bardzo Wam polecam właśnie w ten sposób brwi wyczesywać. Przez to, że ta szczoteczka jest taka maleńka, no to trzeba ją dosyć często zamaczać w samym tuszu, ale ten produkt jest naprawdę świetny. Też już go troszeczkę sobie ostatnio używałam w tym Maroko i pięknie trzyma włoski na miejscu, świetnie to wszystko wygląda. No i ten kolor jest też całkiem mocny. Jak mam niepomalowane brwi, to naprawdę te włoski są wzmocnione. I teraz możemy przejść do paletki cieni, którą dzisiaj sobie przetestujemy. I mamy tutaj taką paletkę Sparkle z Eveline Cosmetics. Ja już sobie ją troszkę obmacałam, żeby obczaić, czy ona ma sens, czy nie. Tylko czekajcie, nie mogę coś jej otworzyć. No i wykonamy nią makijaż, który znalazłam ostatnio na Pinterestie. Tutaj mam gdzieś wstawię tę fotkę z Pinteresta, tylko że w tej paletce brakuje takiego czerwono-różowego odcienia, który jest widoczny w tamtym make-upie. Dlatego wydaje mi się, że dół wykonamy po prostu tymi ciemniejszymi odcieniami. Ta paletka zawiera 5 matowych odcieni, 3 mocno opalizujące i jeden taki lekko satynowy. Najciekawsze oczywiście wydają się te mocne, opalizujące odcienie, dlatego teraz Wam tylko pokażę takie szybkie swatche. No i gdzieś tutaj też wstawię swatche reszty cieni, ale... A nie, to nie ten palec, dobra. <laughs> Pusty palec. Ale chcę, żebyście wiedzieli, jak te cienie się nakładają tak od razu z bomby, a nie tylko na takich swatchach, które już dogram później. Czy tutaj jest tak... O, teraz widać, jaki to jest porażający błysk. Oczywiście dzisiaj skupimy się na tym odcieniu, ponieważ on doskonale pasuje do makijażu, którym się będę dzisiaj inspirować. Nakładamy te cienie na mokrą, niezapudrowaną bazę. Trochę strzepię sobie nadmiaru z pędzla, żeby potem nie musieć czyścić tych rzęs aż tak na maksa. Wow! Ładnie jest, powiem Wam. Naprawdę bardzo ładnie. Tutaj wybieram ten taki bardziej żarowiasty, intensywny pomarańcz, a ten zgaszony zostawimy sobie, wydaje mi się, do rozblendowania brzegów. Serio, przez te rzęsy jest mega ciężko coś tutaj zobaczyć. Chyba sobie będę je po prostu trzymać tak w dół.
Teraz przerzucam się na pędzel do blendowania i zamaczam go właśnie w tym jaśniejszym pomarańczowym odcieniu i będę nim blendować opadającą powiekę. Ale nie będę wjeżdżać tutaj zbyt głęboko, no bo tak jak widzicie też na inspiracji, to jest taki bardziej okrągły i mniej rozblendowany make-up. Żeby dokładnie rozblendować brzegi, zabieram się za ten jasny, beżowy, matowy odcień i takim troszkę mniejszym, ale ciągle puchatym pędzlem delikatnie je wygładzam. Ten opalizujący cień też nakładam na mokrą bazę, ale już go wcześniej też testowałam na suchej i wszystko było idealnie, tak więc tutaj czy będziecie mieli suchą bazę, czy mokrą, on da Wam przepiękną, zabójczą pigmentację. No i żeby troszeczkę jakby powiększyć oko, to nie nakładam tego odcienia tylko na ruchomą część powieki, ale też tak łagodnie rozblenduję go tutaj w wewnętrznym kąciku i no parę milimetrów poza załamanie, ponad załamanie. O. Na dole zaczniemy od tego najciemniejszego odcienia i nim sobie... O, rzęsa mi odpadła. No właśnie, widzicie, te rzęsy już mocno wypadają, muszę iść na jakieś uzupełnienie. Zwłaszcza, że w tej rzęsie, na tym oku odpadł mi cały koniec. I nie wiem, czy widzicie? Tu mam rzęsy tylko dotąd, a tu mam jeszcze jakby parę kępek więcej. Zaraz mam kolejny wyjazd, więc te rzęsy się jeszcze przydadzą, ale potem już będę je zdejmować. Tak na co dzień to już troszkę tęsknię za paskami, bo już mam trochę ochotę coś zmienić. A tak jednak ciągle mam to samo. Na początku myślałam, że na dole wymieszamy sobie kilka odcieni, ale teraz no jednak widzę, że najbardziej mi się podoba taki prosty, brązowy dół, więc nie będę tu już dokładać żadnych innych kolorów. Wewnętrzny kącik. Gdzie jest mój pędzel? Kurde, wiecie co? Ja potrafię serio wszystko zgubić. Wszystko. Wewnętrzny kącik również wykończę tym złotym odcieniem. Jakoś tak mam dzisiaj ochotę na więcej błysku. Uzupełnię teraz rzęsy kępkami i do tego użyję klej, którego też jeszcze Wam nie pokazałam na moim kanale, ale używam go już chyba z miesiąc albo dwa. Kupiłam go w Sephorze i straszliwie przepłaciłam, ponieważ jak się okazuje, ten sam klej jest dostępny w Biedronce za 10 zł, a ja go kupiłam w Sephorze za 50 albo 60 zł i jest to naprawdę fajny klej. Tak więc jeżeli możecie go dorwać w Biedrze za grosze, to bardzo polecam. Teraz możemy wypróbować nowy tusz do rzęs z Nabli. Jeszcze go nie testowałam, specjalnie po to, aby mieć takie pierwsze wrażenie z Wami tutaj w filmiku. No i tak jak zwykle tuszuję dolne rzęsy i dla mnie tusz jest bardzo ważny właśnie przez to, że zawsze doklejam sztuczne rzęsy na górę. No to wiecie, staram się jakby ten ciężar na górze wyrównać również bardzo dobrze wytuszowanymi rzęsami na dole, żeby nie było tak, że na górze mam mnóstwo rzęs, a na dole łyso.
Ojeju. Kurczę, czekajcie, już tu mamy problem jakiś z tym tuszem, bo on nakłada potwornie dużo produktu na rzęsy. Ojejku, bardzo brzydko to wygląda. I nie wiem, czy widzicie, jak one strasznie wyglądają na strasznie zaklejone, obklejone. No nie. Oj nie. Dobra, już teraz widzę, że ten tusz mi się nie podoba i nie ma to dla mnie sensu, no bo no nie tak to powinno wyglądać. Jakby mój ulubiony tusz, czyli ten L'Oreal fioletowy, nigdy nie odwala takich akcji. No ale teraz w takim razie mam okazję Wam pokazać inny tusz, który bardzo lubię jeszcze i który bardzo dobrze sprawdza się na tych dolnych rzęsach. I jest to Eveline Royal Volume Mascara. I tutaj szczoteczka jest bardzo taka uporządkowana, bo i przez to też bardzo ładnie nakłada tusz. A w tej Nabli ta szczoteczka jest jakaś taka bałaganiasta. Jest mnóstwo włosków, jest strasznie gęsta i wydaje mi się, że przez to nie najlepiej nadaje się na dolne rzęsy, bo jest po prostu za gęsta i wprowadza od razu za dużo produktu. A w tuszu z Eveline mamy bardzo uporządkowaną szczoteczkę, która od razu nakłada idealną, skromną ilość produktu. Można sobie dołożyć drugą warstwę i ma się po prostu pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. I teraz możemy przejść do rozświetlaczy. I tutaj mam aż 3 nowe produkty. Pierwszy rozświetlacz jest z Makeup Obsession i nazywa się Mega Honey. I wiecie co? To Makeup Obsession to mi się wydaje jest jakby podmarka Makeup Revolution. Mamy też i od razu identyczny kolor z Makeup Revolution, który nazywa się Raise the Bar. Nie wiem, czy widzicie tutaj, jak identyczne są te kolory i zobaczymy, jaka będzie ich opalizacja, bo jeszcze tych rozświetlaczy nie testowałam. A na koniec mamy absolutny hit, jeśli chodzi o rozświetlacze. To jest rozświetlacz mineralny z Claire Blanc w odcieniu 03 Cold Beige. Chciałabym mieć cieplejszy odcień, ale dostałam ich w paczce właśnie taki bardziej neutralny, chłodny i zdecydowanie ten cieplejszy sobie kupię, ale opalizacja tego jest zupełnie z innego świata. Bam, co? Oh my god, to jest po prostu... <laughs> To jest takie szaleństwo. Ten rozświetlacz jest wręcz za mocny i serio, mówię to ja. On jest za mocny i do niego lepiej jest mieć taką delikatną rękę. Tylko że ten rozświetlacz ma w sobie widoczne, większe drobinki. Oczywiście ma piękną taflę, ale też w tym się znajdują drobinki. Dlatego jeśli nie jesteście fanami drobinek, to polecam jakieś takie tradycyjne, normalne, typowe rozświetlacze, które zazwyczaj pokazuję na moim kanale. A jeśli drobinki Wam nie przeszkadzają i tak jak ja żyjecie dla błysku, dla mokrej tafli, to polecam. Z drugiej strony nałożymy sobie rozświetlacz z tej marki Makeup Obsession. Ten rozświetlacz ma Piękny, przecudowny kolor. Totalnie wakacyjny, taka złota bogini, opalona, słoneczna, no cudowny kolor. Jestem w tym momencie pod takim wrażeniem tego odcienia, że aż nie wiem, który jest lepszy. Znaczy wiadomo, tutaj błysk jest lepszy, ale chciałabym mieć ten poziom błysku w tym kolorze. To by było marzenie. I teraz trzeci rozświetlacz, który nałożymy sobie na nos i brodę, to właśnie będzie ten wypiekany z Makeup Revolution. Wiecie co, ja mam wrażenie, że te dwa rozświetlacze to jest dokładnie ten sam produkt, troszkę inaczej uformowany i spakowany po prostu do innych tych. No, to jest dokładnie ten sam kolor. Więc którykolwiek z tych rozświetlaczy jest tańszy, to Wam polecam. Ostatni produkt na dziś to będzie spray utrwalający do makijażu z efektem świetlistego wykończenia z Wibo, z tej ich nowej kolekcji Wibo Mood. I tutaj na początku sobie przetestujemy na tej stronie ręki, czy rzeczywiście ta mgiełka daje jaki... O Boże, jaki mocny aplikator. Czy rzeczywiście ta mgiełka daje jakieś świetlistości, czy to są jakieś drobinki, czy coś? Są to jakieś drobinki, ale tak dosłownie dwie drobinki na 3 cm kwadratowe i ten aplikator jest dla mnie strasznie mocny, więc zobaczymy. O fuck, nie, dobra, powiem Wam, że tego się nie da używać, bo tutaj się leje za dużo produktu i to po prostu rozwali make-up. Tak więc wracamy do starego, dobrego Glam Glow. No i to jest atomizer, widzicie jaka mgiełka? Ja mogę to trzymać tuż przy twarzy, a i tak jest idealnie. I tak właśnie dotarliśmy do końca makijażu. Chciałabym jeszcze wrócić do Was za parę godzin, żeby Wam pokazać, jak ten podkład się zachowuje i żebyśmy sobie zobaczyli, bo ja sama też jestem ciekawa, jak zachowują się cienie w tej palecie, jak się utrzymują, czy nic tam się nie zbiera. Teraz mamy godzinę 17:41 i ja do Was wrócę za około 6 godzin z jakimś takim podsumowaniem tego, jak te wszystkie produkty się zachowują. Wracam do Was po paru godzinach. Mamy teraz 12:28, czyli powiedzmy, że 12:30 w sumie. I jeśli chodzi o podkład, to od razu być może widzicie, pomimo oczywiście paskudnego koloru, <laughs> że on naprawdę bardzo fajnie trzyma mat. I mimo, że typa nie lubię, to muszę tutaj docenić, że radzi sobie z tym trzymaniem matu. Natomiast niezbyt fajnie radzi sobie tutaj w załamaniach przy ustach, zmarszczkach, ponieważ tutaj bardzo mocno się zebrał, mimo że noszę go tylko z 7 godzin. Oczywiście wygląd tego podkładu jest również zasługą pudru z Wibo, który bardzo ładnie sobie poradził i pięknie wygląda pod oczami, jakby z godziny na godzinę wygląda coraz lżej, coraz ładniej się wtapia w skórę. Naprawdę świetny, świetny puder. No i to, że rozjaśnia twarz, dzisiaj się bardzo przydało. Oczywiście Wy musicie rozważyć, czy chcecie puder, który rozjaśnia twarz, czy nie. Jeśli chodzi o produkty do brwi, oba są moim zdaniem świetne. Tutaj nie mam nic do dodania.
Dodatkowo rozświetlacze. No tutaj <laughs> również wygląda to wszystko wyrąbiście, oba lśnią, tak jak należy, mimo że mamy środek nocy, one się zachowują, jakby był środek dnia. Piękna sprawa. I na końcu mamy tusze do rzęs i paletkę. Paletka bez zarzutu. Nic się nie zebrało. Pokażę Wam na większym przybliżeniu. Nic się tutaj nie zebrało. Widzę, że wszystkie cienie wyglądają dokładnie tak, jak wyglądały na początku. Z tej strony mi się trochę rozmazał kącik, ponieważ przyszli do nas znajomi i zaczęli nam opowiadać takie mega bekowe historie i się po prostu popłakałam ze śmiechu. No ale to jest wina moich znajomych, a nie tej palety. Wydaje mi się, że ta paleta sama w sobie, tak przynajmniej na tym oku, wygląda bardzo ładnie. No i zostaje nam jeszcze tusz do rzęs. Czekajcie, wyostrzę. O, zostaje nam jeszcze tusz do rzęs, który również, przynajmniej po tej stronie, pięknie się zachował. Natomiast ten tusz tutaj to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. Na koniec jeszcze utrwalacz do makijażu, którego nie polecam przez okropny pryskacz. No i ten nabłyszczacz, rozświetlacz do ciała. Tutaj mam bardzo mieszane uczucia, bo zasechł w takich, wiecie co, nie do końca równych plamach. I ogólnie ten kolor moim zdaniem też jest strasznie taki karmelowy i nie do końca wiem, na kim to będzie wyglądało ładnie, bo on jednak dodaje dużo takiego pomarańczu do skóry, a ja na przykład nie jestem wielką fanką takiej pomarańczowej, opalonej skóry, wolę zdecydowanie bardziej takie oliwkowe wykończenie, słoneczne bardziej, niż właśnie karmelowe. Tak więc co do tego produktu mam mieszane uczucia. Wydaje mi się, że potestuję go jeszcze trochę i może za jakiś czas odezwę się do Was na Instagramie, czy jednak on ma sens, czy nie, bo w tym momencie serio jest mi bardzo ciężko powiedzieć. Tak więc na dzisiaj to już wszystko. Dzięki Wam za oglądanie. Jak zwykle zapraszam do subowania na Instagrama i widzimy się następnym razem. Cześć!